Liczby x1 i x2 są różnymi rozwiązaniami równania x odjąć 6 wartości bezwzględnej równa się 4. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Iloczyn x1 razy x2 jest równy i mamy 4 odpowiedzi. Aby wykonać polecenie, czyli aby znaleźć ten iloczyn, musimy rozwiązać to równanie. Ja to równanie przepiszę, czyli x odjąć 6 wartości bezwzględnej równa się 4. I takie przypomnienie, co dotyczy teorii. Jeżeli jest wartość bezwzględna z pewnej liczby x równa liczbie a, która jest dodatnia, to wówczas rozwiązaniem jest a lub rozwiązaniem będzie liczba do niej przeciwna minus a. Taka jest teoria do rozwiązywania wartości bezwzględnej, kiedy po drugiej stronie jest wielkość dodatnia. Dla nas ten x, to dla nas to jest całe wyrażenie x odjąć 6. Więc jeżeli mamy zastosować to do tej teorii, to znaczy to, co jest między kreskami, wcześniej to, co między kreskami x, czyli w naszym przypadku x odjąć 6 ma być równe tej liczbie a, u nas liczbą a jest 4, lub to, co między kreskami wartości bezwzględnej, może być równe liczbie przeciwnej do tej przeciwnej, to jest tutaj, czyli jak tu jest 4, to będzie minus 4. To jest wykorzystanie teorii i oczywiście rozwiążemy te dwa równania. Po przerzuceniu i tu, i tu, po lewej stronie uzyskam x równa się 4 dodać 6 i od razu rozwiążę x wyniesie 10 i to już jest pierwsze rozwiązanie, które w tym zadaniu mogę nazwać jako x1, a tutaj minus 4, ale po przerzuceniu będzie plus 6 i wtedy x będzie równe 2. I też oznaczymy jako drugie rozwiązanie różne, czyli x2. Rozwiązania już mamy, to lub to, ale nie jest to odpowiedź do zadania, bo mieliśmy wyznaczyć iloczyn x1 razy x2. No to jak sobie zapiszę x1 razy x2, no to wstawię 10 razy 2 i wynikiem będzie 20. To jest ten iloczyn. I wśród tych czterech odpowiedzi 20 jest odpowiedzią B. I na tym zadanie się kończy.